Cześć, Piotrek Łukaszewicz, Polski Caravaning. Witajcie. Dzisiaj pokażemy Wam, jak ze zwykłych, codziennie użytkowanych aut stworzyć mini kampery. Jesteśmy w Warszawie na otwarciu showroomu czeskiej firmy Egoe. Egoe, co ciekawe, to nazwa pochodząca od słowa egoista. Zapraszam na film, w którym pokażemy oferowane przez tę firmę rozwiązania. Są to przede wszystkim meble do użytkowania na świeżym powietrzu. Jesteśmy na otwarciu showroomu Egoe. Z nami jest Rafał Błaszkiewicz. Witaj, Rafał.
Cześć, witam.
Zaprezentujesz nam Next Box?
Nestbox.
Nestbox.
Egoe Nestbox.
Opowiadaj.
Więc tak, jest to tak naprawdę dodatkowe akcesorium, które montujemy w aucie, dzięki czemu zwiększamy jego funkcjonalność. Robimy sobie tak naprawdę z auta mini kampera. Słowo mini jest tu, myślę, odpowiednie, ponieważ no nie jest to pełnoprawny kamper, natomiast no, mamy do dyspozycji miejsce do gotowania, mamy miejsce do zmywania, możemy tutaj podłączyć taki prysznic turystyczny, mamy miejsce na lodówkę, no i oczywiście możemy w samochodzie spać, więc kilkudniowy wyjazd jakby jest bezproblemowy. No jest to przede wszystkim bardzo funkcjonalne, ponieważ na stałe nie zabudowujemy samochodu, tylko tak jak powiedziałem, możemy go na te kilka dni wyposażyć w tego boksa, po czym po wyjeździe wracamy do domu i chowamy do garażu.
Są to boksy różnych rozmiarów do różnych aut, tak?
Tak, mamy kilka rozmiarów boksów. Tak naprawdę baza, jakby gama samochodów, z którymi są one kompatybilne, cały czas się poszerza. Od takich najmniejszych typu Dacia Duster, typu Mini Countryman, aż po takie największe samochody typu Mercedes V-Klasa czy Volkswagen Multivan. Do tych samochodów gdzieś tam możemy zrobić konfigurację boksa.
Konfigurację też kolorystyczną, tak? Tu jak rozumiem są wzorce.
Tak. Mamy jakby cztery różne palety kolorów. Wybieramy sobie spośród, możemy wybrać różne kolory materacy, siateczki, które tutaj też widać w zabudowie, więc jest możliwość personalizacji. Tutaj są ukryte w module wody dwa karnistry na wodę po 12 litrów, więc mamy do dyspozycji 24 litry czystej wody.
I obok kilka półeczek, szafeczek, tak?
Tak, generalnie miejsce na przechowywanie. Jeżeli tego boksa złożymy, to zajmuje, no tak jak widać, na szerokość, czyli te 109 cm, natomiast głębokości każdy z naszych boksów ma 55 cm. Więc to nie jest jakiś tam mocno ograniczający mebel, który zagraci nam garaż, czy w samochodzie też ograniczy mocno przestrzeń ładunkową, natomiast jak widać, jest bardzo funkcjonalny.
A ja jeszcze tylko dodam, że cena tego oglądanego modelu to około 13 tysięcy złotych. Moim gościem jest pan Petr Wawrouszka, dyrektor polskiego oddziału Egoe i wiceprezes całej firmy, tak?
Tak.
Wszystko to powstało z takiego powodu egoistycznego, bo chcieliśmy coś zrobić dla siebie. Chcieliśmy wykorzystać nasze samochody, których używamy służbowo przez tydzień, przerobić je szybko na samochody takie kamperowe. Dlatego nasi designerzy wymyślili taki boks, który możemy włożyć w niedzielę wieczorem do garażu i w piątek po południu po pracy włożyć z powrotem do samochodu i spędzać czas na zewnątrz. Także z takiego powodu osobistego powstał produkt, który się teraz sprzedaje, można powiedzieć, globalnie. Na początku była jedna skrzynka i teraz ich sprzedajemy prawie 1000 w roku. Chcieliśmy właśnie stworzyć takie miejsce spotkań, bo wiemy, że na przykład jak ktoś kupuje rakietę tenisową, to wie, jak wygląda, do czego ona służy, ale zabudowa do samochodów to naprawdę człowiek musi zobaczyć, musi spróbować, jak to działa i musi zrozumieć ten produkt. Także chcieliśmy, żeby to nie oglądali ludzie tylko online, ale żeby to oglądali właśnie na żywo w tym showroomie. Dlatego powstało właśnie w centrum Warszawy to miejsce.
Mhm. Co tutaj można zobaczyć oprócz zabudów kempingowych, bo jesteście producentem mebli, tak? Producentem rozwiązań, które ułatwiają, uprzyjemniają życie, tak mówiąc holistycznie trochę.
Tak, ja bym powiedział, że jesteśmy producentem rzeczy, które nam dają wolność, bo zabudowa do samochodu nam daje wolność, spędzanie czasu na zewnątrz. Te meble, które tutaj przedstawiamy, to są wszystko meble ogrodowe. To jest drewno, to jest stal, to jest aluminium, to są różne materiały, które można użyć na zewnątrz. My wiemy, że wszystko to, co jakby dajemy na zewnątrz, to wiemy, jak na to pada deszcz, to za pół godziny jest to suche. Także używamy materiałów, które mogą stać 24 godziny na dobę, 365 dni w roku na zewnątrz.